Hejka ludziska, witam was bardzo serdecznie, a jesteśmy tu w słuchawkach. Aha, dobra, <laughs> włączyłem filmik na YouTubie, nie włączyłem. Witajcie w kolejnym unboxingu y, Black Ops dwa. Y, tak, y, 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 Black Ops jeden jest tutaj, ponieważ Media Markt robi takie coś, że y, gdy kupisz Black Ops dwa, y, to w prezencie dostaniesz Black Ops jeden. Y, I to jest tylko, obowiązuje tylko w wersji pecetowej, więc jeżeli chcecie mieć obydwie gry, to szybko lecie do tego i kupcie za sto dwadzieścia złotych, nie, nie powiem, za sto dwadzieścia złotych Black Opsa. Eee, i, i czekajcie, kupiłem sobie grę, kupiłem sobie i przechodzę przez te czujniki tamten, yy, sprawdzić, czy nic nie ukradłem i zapiszczało, czekajcie, zapiszczało, ale na szczęście nic nie ukradłem. Nie, yy, popsute są niektóre te czujniki. Yy, dobra, więc jesteśmy tu dla unboxingu, więc przejdziemy za chwilę do niego. Mhm. Jakoś tu ustawię, poczekajcie. O, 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 o. Dobra. Jest Black Ops jeden, dwójeczka i jedyneczka. E, jedyneczkę posiadam, więc wiecie co, zrobię dla was konkurs, losowanie właściwie. Na Black Ops jedyneczkę. Nie wiem, czy ktoś tam się zgodzi, ten będzie się, weźmie udział, skoro jest już Black Ops dwa, ale może ktoś tam, ten, jak ktoś ma dwójeczkę, ale nie ma jedynki, to e, wygra, ponieważ jest to darmowe, więc po co mi, jak już mam. E, więc losowanie będzie w innym filmiku, nie piszę tutaj, biorę udział, nic z tego typu rzeczy, więc dobra. Weźmiemy moje nożyczki, które mam. E, <clears throat> Dobra, musimy to przeciąć. Jej. To było takie coś, ponieważ przypadkiem w samochodzie, już jak jechałem z domu, to do, z, z, ze sklepu, to już tam mi się porwało. Złapałem i pociągnąłem. Przypadkiem, tak, przypadkiem. Okej. Okay. Zarysowałem! Nieważne. <laughs> No dobra, więc zaczniemy od yy, jedyneczki, bo to tak jakby też się to unboxing. Yy, dobra, tylko gdzie to załapać? To mi przeszkadza tutaj. W filmie jest to zupełnie niepotrzebne. No. Zaraz to wyrzucę. Dobra, jakoś tam załapało się. Eee, no nożyczki to może jakoś nożyczkami zadziałam tutaj. No. Pomo zadzia zadziała.
No przeciąłem tutaj. Przeciąłem tutaj. Poddaję się. No, poddaję się. Okej. Załapało. Poczekać, ludziska, za, za chwilę do was wrócę. Tylko coś sprawdzę. Okej, jest w tym samym miejscu, żeby nie było, że coś tam zrobiłem. Chociaż nie wiem, co miałem zrobić, ale coś wcisnąłem. Dobra, jest. Przód, tył. Oczywiście polska wersja. I to jest pudełko. O! Nie, kod jest z tyłu, tak? I kod to... Kod wam... W tym losowaniu to wam podam tylko sam kod. Więc... O Jezu! Nie, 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 nie pokażę. No to jest ogólnie instrukcja i płyta, więc tutaj nic ciekawego nie ma. E, dobra, więc teraz otworzymy sobie Black Ops dwójeczkę, bo właściwie po to tutaj jesteśmy. Co tu, tutaj coś było, tutaj coś było, coś widziałem, a nieważne. To już chyba dam radę tutaj bez nożyczek. Nożyczek, nożyczek, bez, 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 bez. Oczywiście, ale nie, dobra, nieważne, to za chwilę pokażę. Jest, jest. sto dwadzieścia złotych. Ale warto. Dobra, jest Black Ops dwa z przodu, z tyłu i oczywiście jest mapką Nuketown, zawiera dodatkową mapę. I tutaj pokazane tryby, jakie są w tej grze. Jest to zombie, wieloosobowa i kampania. No i otworzymy sobie teraz. Tylko najpierw zobaczyć, gdzie tu jest kod, bo nie wiem. Co to jest? To jest kod? E, nie, nie kod, mogę korzystać z pewnej wersji Black Ops oraz aktywacji mapy Nuketown, więc tutaj nie pokażę wam tego. Ostrzeżenie przed epilepsją. Cztery pakiety D L C w jednej wspaniałej cenie. To jest karnet sezonowy, tutaj piszę. Kup swój karnet już dzisiaj, nie wiem za ile. Kup-, kupując karnet sezonowy dla, dla, <clears throat> dla Call of Duty Black Ops dwa otrzymasz cztery epickie pakiety zawartości dodatkowej D L C. Dostępna będzie dopiero w, y, dwa tysiące trzynastym roku. Dobra. I tutaj to ogólnie jeszcze. Y, tutaj pokażę wam tylko z tej strony, bo... Gdzie jest kod? No to jest pod tym, jo? To jest pod tym.
To jest ogólnie taka jakby instrukcja niby. No i to jest w rzeczy samej e, sam kod po pierwsze. Z drugiej strony, a tutaj o, sama mapa Nuketown dwa tysiące dwadzieścia pięć. Aby pobrać mapy. Nie ma z tyłu kodu. <laughs> Ok, są dwie płyty. Jeden disk jeden, disk dwa. Okej, więc to byłoby chyba na tyle. Mm. Więc mamy Black Ops jeden i Black Ops dwa. I Black Ops jeden idzie na konkurs dla was, na losowanie właściwie, bo to... No dobra, więc dzięki za oglądanie tego unboxingu. Myślę, że wam się podobał on. O kurde, kod! Chyba mam nadzieję, że nie widzieliście, ale <laughs> i tak już zanim wstawię ten film, to gra będzie się mi pobierała, więc... Nie, oblałem sobie kolę! Oblałem sobie kolę, oblałem sobie prawie. Dobra, więc dzięki za oglądanie i siemanko!